Ale gospodarka rynkowa jednak w Polsce działa le- chyba lepiej niż demokracja, która wciąż pozostawia do, wiele do życzenia. Demokracja i wolność polega na tym, że ma się wybór. Ale jak się ma wybór, bo w dużym stopniu przez jakiś czas, i to zależy od państwa, ten wybór polega na wyborze pomiędzy prawicowym populizmem, stojącym, za którym stoi zasadniczo PiS, pięknie się skądinąd nazywający, ale słowa i treści często się rozchodzą, Prawo i Sprawiedliwość. To jest ten polski populizm. A z drugiej strony mamy ten nadwiślański neoliberalizm, związany silnie z Platformą Obywatelską. Otóż jeśli wolność ma polegać na tym, że ma się wybór pomiędzy populizmem a neoliberalizmem, to jest tak samo jak to, że dobre samopoczucie miałoby polegać na tym, że ma się wybór między grypą ptasią a grypą świńską. Co to jest za wybór? Co to jest za wybór? Przecież widać po tych dwudziestu latach naszych wspólnych wysiłków, bo ta część, która jest sukcesem z tych minionych dwudziestu lat, to jest zasadniczo sukces polskich samorządowców, polskich przedsiębiorców i światłych działaczy gospodarczych różnego szczebla i polityków wszystkich orientacji. Bądźmy sprawiedliwi. Wielu kolegów związanych z innymi partiami czy ideologiami także bardzo wiele dobrego uczyniło, natomiast w sumie te formacje niestety nie potrafią stawić czoła wyzwaniom, co widać po raz trzeci, czyżby po staropolsku do trzech razy sztuka. Ale pamiętajmy o tym, że demokracja nie eliminuje głupoty, a rynek nie eliminuje nieuczciwości. I tej głupoty jest zbyt wiele w polskiej polityce cały czas, także w tej gospodarczej. I tej nieuczciwości jest cały czas zbyt wiele także w otaczającej nas przedsiębiorczości, bo sam rynek, jak widzimy, tego problemu nie rozwiązuje. Potrzebne jest silne państwo i jego instytucje. Neoliberalizm uczynił z państwa wroga publicznego numer jeden i niektóre media czynią wszystko, żeby to państwo osłabiać i widać, do czego to doprowadza. W skali świata i największych potęg do tego, że mamy obecnie kryzys. W skali Polski do tego, że mamy całą masę nierozwiązywalnych problemów przy takim podejściu strukturalnych, infrastrukturalnych, społecznych, środowiskowych. Wobec tego co dalej? Ucieczka do przodu, choć wydawałoby się, że można wracać przynajmniej do pewnych koncepcji i trzeba mieć strategię i musi być ona dla Polski. Potrzebna jest taka strategia na następną dekadę i na następne pokolenie, która dalej będzie opierała się na czterech zasadniczych filarach. Szybki wzrost, sprawiedliwy podział, skuteczne państwo i korzystna integracja. Co to znaczy szybki wzrost? On nawet w tym marnym, kryzysowym roku mógł oscylować wokół trzech do czterech procent, gdyby rząd posłuchał rad dawanych za jakiś czas temu światłych reformatorskich ekonomistów, ale ze względów doktrynerskich i uleganiu naciskom pewnych grup interesu tego nie uczynił.
Polska ma potencjał, aby kroczyć do przodu ścieżką wzrostu rzędu pięciu, sześciu przy sprzyjającym układzie zewnętrznym, bo ten układ też się będzie zmieniał nawet siedmiu procent. Tego dowiodły epizody rządów S L D-owskich i tego będzie można dowieść w przyszłości, ale nie pod rządami populistycznymi czy neoliberalnymi, bo tutaj mamy także dowody, jak one są z tego punktu widzenia nieskuteczne. Co to znaczy sprawiedliwy podział? Absolutnie zmniejszający zakres wykluczenia społecznego i dzisiaj prowadzący już politykę taką, żeby zmniejszać skalę nierówności, gdyż ta nie tylko społecznie jest trudno akceptowalna, ale zaczyna się obracać przeciwko dynamice, przeciwko samemu wzrostowi gospodarczemu. Wymaga to istotnej przebudowy systemu finansów publicznych i wyniesienia na wyższy poziom pewnych celów społecznych, zwłaszcza jeśli chodzi o edukację, ochronę zdrowia, finansowanie kultury, także z kapitału, ze środków finansów publicznych, czyli krótko mówiąc troskę o kapitał społeczny. Skuteczne państwo. Otóż państwo musi być skuteczne, nie może być przebiurokratyzowane. S L D nie ma tutaj czystego sumienia. Wiele spraw można było w przeszłości rozwiązać lepiej. Gdy przejrzałem dokumenty na, dzisiejszy, na dzisiejszą konwencję, widzę także i tu, i ówdzie tęsknotę za zbyt daleko posuniętym ingerowa-, ingerowaniem państwa, co może grozić przerostami biurokratycznymi i niebezpieczeństwem marnotrawstwa środków społecznych, publicznych. Na to trzeba uważać. Ale państwo ma być sojusznikiem i jest sojusznikiem w koncepcji lewicowej rozwoju społeczno-gospodarczego i trzeba wzmocnić jego funkcję od strony przede wszystkim instytucjonalnej, aby ta rynkowa gospodarka mogła funkcjonować bardziej pro publico bono. I wreszcie korzystna integracja. Do tej pory nieźle to rozgrywamy, jeśli chodzi o pierwsze pięć z nawiązką lat członkostwa w Unii Europejskiej, ale Polska w tym czasie, zwłaszcza minionego dwudziestolecia, bo przecież wcześniej nawet nie było gorzej, stała się krajem peryferyjnym. Nas nie widać na świecie, nas widać w Europie, choć wciąż zbyt mało, a na świecie nas nie ma. Trzeba zdecydowanie z polską przedsiębiorczością, z, z polską myślą, intelektem, kulturą wykroczyć poza nasze europejskie opłotki, choć tu nasz dom, choć tu nasza chata, to nie powinna być ona z kraja. Jak wobec tego spojrzeć na przyszłość i jaki program, jaką strategię dla Polski, jaką ofertę, odpowiadając na wezwanie przewodniczącego Lewicy Socjaldemokratów Europejskich, można w tej fazie zaproponować? Jednakże Lewica powinna skupić się na ochronie interesów proletariatu. Ale proletariatem dwudziestego pierwszego wieku nie są robotnicy. Dzisiaj ten lud pracujący i niepracujący miast i wsi to jest ktoś inny. To jesteśmy my, to jesteśmy my wszyscy w naszej roli jako Jako klienci dzisiaj obowiązkiem państwa w warunkach globalizacji, w warunkach żywiołowego, aktywnego kapitalizmu i gospodarki rynkowej, z której nie należy walczyć na tej zasadzie, że komuś może jeszcze przyjść do głowy poroniony pomysł, żeby to obalać, tylko trzeba się umieć dostosować, troszcząc się o społeczny kontekst rozwoju. Trzeba troszczyć się wobec tego o interes konsumentów, nabywców, pasażerów, abonentów, obywateli, pacjentów, widzów, czytelników, którzy są stłamszeni naciskiem medialnym, który jest w dużym stopniu finansowany przez marketing różnych kompanii, kiedy ludzi się ogłupia. Przyjmujemy to jako rzecz zupełnie oczywistą, tak jak przyjmowano w czasach realnego socjalizmu jako rzecz zupełnie oczywistą aberrację w postaci gospodarki niedoborów. Tak być nie musi. Ktoś musi bronić interesów szeroko rozumianego konsumenta, konsumenta i klienta, który częstokroć jest ogłupiany. Kto się zachowuje racjonalnie? Czy jest na tej sali ktoś, kto jest nieinteligentny? Ręka w górę. Nie ma. Widzicie Państwo, wszyscy jesteśmy inteligentni, wobec tego wiemy, co jest dla nas korzystne. Racjonalnie postępuje ten, kto działa na własną korzyść, zważywszy na informacje. To dotyczy każdego indywidualnie jako konsumenta, ale to dotyczy także państwa polskiego, to dotyczy także Unii Europejskiej, to dotyczy także ludzkości i o granice racjonalności udaje nam się otrzeć nawet teraz w Kopenhadze, bo jednak pokazano tam wspólnym znojnym wysiłkiem, że są mechanizmy rozwiązywania sytuacji konfliktogennych, zanim staną się konfliktowe. Otóż, żeby jednak ludzie i gospodarka i społeczeństwo zachowywały się racjonalnie i nie dochodziło do wyzerowania tempa wzrostu w Polsce po raz trzeci, do po raz trzeci zapaści budżetu, to trzeba mieć dobre informacje, które ludziom są dostarczane głównie poprzez marketing i poprzez media. Z tego też punktu widzenia zwrócenie uwagi na interes odbiorców, nabywców, konsumentów najszerzej rozumianych, to jest powinność każdego ruchu postępowego. Niekoniecznie lewicy. Ja mogę to wszystko opisać, nie używając nawet terminu lewica i wcale bym się nie zdziwił, gdyby z czasem ten słynny kulturotwórczy i rozwojowy szyld S L D zmienił się na szyld S D P. Sojusz dla Postępu. Dziękuję.